Siemanko, ja jestem Kuba, witam was na kanale TypowySpoter. W dzisiejszym odcinku spróbujemy sobie usunąć żywicę z auta. Ostatnio właśnie w garażu jak byłem, no to zobaczyłem, że jest takie coś, taki, nie wiem, półcentymetrowy ślad na dachu. Tak patrzę, co to jest, dotykam palcem, jeszcze się rozbadźgało. Tutaj na kamerze pewnie nie będzie widać, ale w tym miejscu to rozdziabdziałem, niestety cała taka świeża żywica była. No i spróbujemy to usunąć, no to było już jakiś czas temu, z 2 tygodnie może. I tutaj jeszcze też na masce jest taki ślad, na początku myślałem, że to jest, kurczę, jakaś ptasia kupa, ale no nie zeszło po myciu. I spróbujemy właśnie to usunąć, pojadę właśnie do Carrefoura, tam powinni mieć taki preparacik, przynajmniej mam nadzieję, że będzie, jeszcze nigdy się nie zdarzyło, żeby czegoś w Carrefourze nie było <laughs> do takich rzeczy samochodowych, jakichś płynów. No i co, zbieram się, odpalamy furę i jedziemy do Carrefoura. Dobry.
Dzień dobry, witam. I gazetki polecam.
Dobrze, dziękuję bardzo, miłego dnia, do widzenia. Nie wiem jak wy, ale ja zawsze biorę od panów gazetki, w ogóle od osób, które rozdają lotki. No, nie wiem, zawsze jakoś tak milej, nie lubię ich ignorować, chyba że są natarczywi, to wtedy nie biorę. <laughs> Dobra, ja już pod sklepem. Furka zaparkowana w takim miejscu, że raczej nikt się tam nie powinien doparkować. Ja zawsze staram się szukać takich miejsc, żeby za bardzo nikt nie doparkował się obok mnie, ale nie zawsze się to udaje. No jakby mam taki stres, żeby ktoś mi nie przypierdzielił drzwiami. I no parę razy się to spełniło i też zawsze mam <laughs> jakieś takie, żeby nie porysowali samochodu, nie? No niestety się zdarza często na parkingach, a ludzie po prostu mają wyjebane w cudzą własność, no i odjeżdżają. Nie zostawiają nawet żadnej karteczki. No dlatego teraz takie miejsce znalazłem, że stoję przy wózkach i obok miejsca dla niepełnosprawnych, więc raczej nic tam nie powinno parkować. Oj, dobra, no to lecimy do sklepu i no i szukamy tego środka do usuwania żywicy, bo nie chciałbym, żeby to zostało dłużej na lakierze jakby. No nic, zobaczymy jak to działa i widzimy się pewnie zaraz w samochodzie. Update'ik czy będzie, czy się ktoś doparkował, czy nie. <laughs> Stałe miejsce do odwiedzin w Carrefourze.
Kubły z Hot Wheelsami. Może coś będzie fajnego, przepatrzę, to coś kupię. No, jak zwykle się to kończy, kurwa. Dwa wzięte. Dwie dychy w błoto. Dobra, zakupy ogarnięte. Kupione coś do usuwania smoły. Zobaczymy, może na żywicę też to powinno zadziałać. No i moja słabość, czyli dwa Hot Wheelsy. Kupione musiałem już, nie wytrzymałem, jak zwykle. Dwie dychy pójdą na półkę. Bo w Carrefourze raczej drogie są te Hot Wheelsy. Znaczy drogie, nie drogie, 11 zł za sztukę, gdzie można czasem za 5 zł kupić 6, 7. Jak byłem w Niemczech, no to tam były po 7 zł. Tak w przeliczeniu na polskie, także dobra cenka. No nic, teraz sobie może podjedziemy na myjnię, albo nie, pod domem umyję. Tak, pod domem sobie furę umyję i sprawdzimy, czy ten płyn działa. Dokładnie. Ogólnie teraz w drodze powrotnej to powinna tam policja stać na tej naszej kochanej trasie łagiewnickiej. No nic, zobaczymy, może jeszcze będą stać, oni tam często mierzą prędkość. I tak się musimy cieszyć, że nam nie zamontowali odcinkowego pomiaru prędkości, bo to by była tragedia. No nic, dobra, to śmigamy do domu, ja tylko ustawię nawigację i lecimy umyć furę, tak jak już wcześniej mówiłem. Pewnie się powtarzam, bo to jeden z moich pierwszych filmików, także no. Profesjonalności to nie ma. E3 śmieciu.
The most transmissions.
Wóz ma swoją specyfikę.
First up, drive doesn't work, the third does.
Żeby ruszyć, wrzucasz trójkę.
Neutral is park, reverse is second.
Luz to opcja parkowania.
If you want to use reverse, put it in drive.
Wsteczny to dwójka, a gaz to wsteczny, jasne?
Got it? Yeah, I got it.
Tak.
And the accelerator sticks to you, so be careful.
I pedał gazu źle chodzi.
But don't be afraid of it. You got to give it to you or it's going to stall.
Wciskaj do dechy, bo może ci zgasnąć.
Dobra, ja już przebrany w te ciuszki robocze. Piesek jest. Furka brudna jest. Teraz zlecą się detailerzy, powiedzą, że auto właśnie porysował i że to już nic nie pomoże, to już nic nie da. To by nic nie dało. Nawet jakby była perełka, to
To by nic nie dało. I tak by nic nie dało i tak.
zabezpieczona 10 woskami, to i tak by nic nie dało i tak.
Co?
Ech, dobra, rozstawiamy sprzęt i myjemy auto.
Auto umyte, wysuszone. Także próbujemy nałożyć. Nie wiem, czy to tak pójdzie? O, jest. Dobra.
I tak ile teraz czasu trzeba?
Na 30 sekund. Zobaczymy, czy lakier zejdzie, czy nie. <laughs> Dobra. I co? Nie ma? O k***a. Ty.
No ale to śmierdzi, wiesz co? To jest to samo.
Tak?
No zobacz. Czekaj.
No to nie pryskaj mi po samochodzie.
Nie, czekaj, czekaj. Czekaj, bo
No faktycznie. <laughs>
To jest to samo, nie? Co? Mówimy?
To tak troszkę gorzej.
Nic tu nie zeszło.
To tak jest, dalej to jest.
A zobaczmy tym moim. O kurwa.
Much, much, much later.
Gdzie to jest?
Cóż to jest?
Gdzie to jest?
Pasta polerska? Tutaj.
Nie, gdzie tutaj?
No.
O.
Będziesz to polerować?
No, czekaj.
Kurwa.
Czekaj, co tam?
<laughs> No.
Nie, bo to to, tak? <laughs> Myślałem, że ci guziczkiem zrobiłem już.
<laughs> Jo. Zeszło?
No, patrz sobie teraz to.
Pa. Zeszło. Czy mi się wydaje?
Zajebiście, nie? Nie ma, no.
Nie ma, no. Zniknęło.
No.
Ty. Ty, Bartek to ma jednak dobre patenty. A tutaj coś jest.
Zrobiłeś?
Taka porcelanka jest teraz. Nie? Tu jest jeszcze taki większy, takie kawałeczki są. Też tego kurde nie widać. O, teraz widać idealnie. I spróbujemy na to tak prysnąć. Są już takie większe kawałki. Zobaczymy, czy to wyjdzie.
No nic, ta żywica niestety nie zeszła. Zobaczymy tutaj z tyłu. Tutaj z tyłu też nie chce zejść, chociaż... Nie, tutaj z tyłu zeszło. A tutaj niestety te zostały te kawałki i to nie chce zejść. Pewnie trzeba by jakąś terpentyną jeszcze spróbować czy coś. No tu widać, jest więcej tego. No to teraz pora na wnętrze, bo też kurwa się usypiło. Szczególnie u mnie. I jest taki kurz na całej desce rozdzielczej, ja tego nie lubię za bardzo. Więc teraz sobie umyjemy środek. Znaczy umyjemy, odkurzymy i... No i to będzie koniec odcinka. Dobra, bierzemy. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Fura umyta, czyściutka, można się przeglądać. Chociaż jeszcze quick detailera nie zaaplikowałem, ale na razie sobie to odpuszczę, bo teraz nie ma być ładnej pogody, a jakoś nie zależy mi, żeby... Nie będę jeździł teraz na zloty, więc nie musi się błyszczeć. Po prostu jak następnym razem się umyję, to będzie lepiej. No to co? Udało się usunąć owady, pozostałości po owadach z maski. Z dachu tej trochę żywicy usunąłem, zostały tylko te takie kawałeczki, co wam później pokazywałem, co one dużo dłużej są w ogóle na samochodzie. Nie wiem, czy tego, nie wiem, nie trzeba było jakoś spolerować chyba. Pies zadowolony, bo pochodził po polku. <laughs> Wnętrze też w miarę ogarnięte, tak na szybko przetarte tak naprawdę, żeby nie było kurzu i... No i to tak naprawdę tyle. No to co, ja się z wami żegnam i zapraszam do następnych odcinków, które podejrzewam, że pojawią się niebawem.
346 minutes later.
I feel like I'm the luckiest guy in the world.
Dziękuję ci, Panie Boże.
Help me God, help my fuck.
Kurwa jest wpyte.
Life is great.